Szybkim krokiem zbliża się miesiąc listopad. Miesiąc, który w szczególności poświęcony jest pamięci naszych zmarłych, bliskich zmarłych, z najbliższej rodziny, znajomych. Jest to również miesiąc, w którym częściej niż zwykle przez cały rok odwiedzamy cmentarze, odwiedzamy groby swoich bliskich. Chciałabym w tym momencie zaapelować do wszystkich, którzy posiadają swoich bliskich zmarłych na cmentarzu komunalnym u nas we Wschowie, który zarządzany jest przez spółkę komunalną. Jest to okres, w którym jest możliwość również większego zwrócenia uwagi na to, w jakim stanie znajdują się nasze groby, jak również czy dokonaliśmy wszystkich formalności związanych z tym, z tymi grobami na, na cmentarzu. I w tym momencie y, chciałabym zaapelować do wszystkich, którzy mają swoje groby na cmentarzu komunalnym, o zwrócenie uwagi na to, czy uiszczone są wszystkie opłaty za y, posiadanie tego grobu, y, za posiadanie y, grobu swoich bliskich zmarłych na naszym cmentarzu. Jest to coroczny problem. Wiemy, że nie wszyscy mieszkają we Wschowie. Wiele osób wyjeżdża, mieszka w całej Polsce, również po, poza jej granicami, ale w tym miesiącu, zwłaszcza na początku miesiąca listopada, przyjeżdżają i groby tych swoich bliskich odwiedzają. W związku z tym apelujemy, apeluję, aby również i tym się zainteresować, czy została uiszczona opłata właśnie za, za grób. Zwłaszcza problem jest po upłynięciu tych dwudziestu, dwudziestu lat, gdzie należy wznowić tą prolongatę opłat. Są to w tym momencie dosyć duże środki, które nie wpływają do kasy spółki i brakuje tych środków na utrzymanie cmentarza, a przecież muszą być wywiezione odpady, jest dostarczana woda i również inne elementy, które służą tym, którzy cmentarz odwiedzają. Ponadto jeszcze chciałabym również zaapelować o taką dyscyplinę, zwłaszcza porządkową, na naszym cmentarzu.
związaną między innymi właśnie z usuwaniem odpadów. Bardzo często już w sam Dzień Wszystkich Świętych, w dzień zaduszny, kiedy najwięcej nas tutaj na ten cmentarz przybywa, nie każdy we właściwy sposób te odpady wyrzuca. Czasami każe się je wynosić dzieciom, które nie są w stanie wyrzucić śmieci do kontenera i podkłada te odpady przy kontenerze. Wystarczy, że jedna reklamówka, jeden woreczek pojawi się przy kontenerze, zaraz pojawiają się następne, co powoduje, że no jest, jest bałagan i jest, jest brud, który na pewno wszystkim nam nie odpowiada. Prosimy o umieszczanie odpadów bezpośrednio wewnątrz kontenera. Niech to robią osoby dorosłe, te, które są w stanie we właściwy sposób to zrobić. Myślę, że takie postępowanie spowoduje, że na cmentarzu będzie czysto w sposób taki, jak powinniśmy właśnie to miejsce zachować, a zwłaszcza w tych dniach, kiedy najwięcej ludzi na ten cmentarz przybywa i ten porządek jest najtrudniej zachować. Jeszcze raz apeluję o, o to właściwe zachowanie się na, na cmentarzu.